Tu Paulinkax. Dzisiaj gramy w sto dzieci czelencz, więc zaczynamy. Jest ze mną Nikola. No hej.
Hej.
Więc no.
Możesz czego?
Ogółem ten facet do nas przyszedł. W ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że mamy już dziecko.
Jedna, musimy jeszcze dziewięćdziesiąt.
No jedno. I jeszcze jedno dziecko zrobimy z tym facetem, jestem ciekawa. No i tutaj mamy nasze dziecko. Ma na imię Gabrysia, a nasza Patryśka w tej chwili śpi. I Patryśka, masz nie śpia spać, tylko się zająć ze swoim.
Jeszcze nam brakuje dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dzieci.
Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć dzieci. Więc
Ona znowu jest z tym w ciąży?
nie, teraz będzie z nim w ciąży. Musi jakby randka na podryw, dużo rzeczy. W ogóle ten nasz stary małżonek zaprosił nas na randkę. O nie! No nie! Nie traćcie do siebie przyjaźni, kochajcie się, błagam. Dobra, to najpierw cechy przyjazne, bo... Bo no. Bo oni już mieli minusik. Mały.
To ja cały czas sobie gadulą, gadulą, gadulą.
Uwaga. Pogodzili się. Czy można zrobić, no wiecie co? Proszę, nie, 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 nie. Zapytaliśmy się mu, czy jest w związku. Dobra, okazało się, że jest w związku, ale z chłopakiem, bo tutaj jest jakby tu ten chłopak, jakby to jest dziwne. Co to dziecko ma ciągle z tymi pieluchami? Nakarm, nakarm piersią.
Chłopak? A nie dziew- dziewczyna.
No, ba. Ej, nasz chłopak przyszedł, co jest? O nie.
A! O!
<laughs> Nie zauważył. Mm, przywitamy się, no co? Przywitamy się po prostu. No trudno. <laughs> Nie przytulajcie się. No dobra.
Może nie oni jeszcze będą mieli jedno dziecko.
Ej, nawet? Nie wiem, no dobra.
Najpierw to nie wiem, zobaczymy, czy będą w ogóle mogli. Mm, romantyczne, takie ten, na, na, na. O nie, w taki moment nasze dziecko płacze. No ale też mm, są takie zasady, że dziecko może być...
Pielucha!
No tak, ale są też takie zasady, że że jedno jakby dziecko z takim simem i jedno z takim. To jeszcze zobaczymy, jak się nam powiedzie z tym simem, ok? I uwaga, nasze dziecko ma urodzinki jutro. Więc nawet spoko. Po, pokazuj. Co pokazuj, halo? Pokazuj tatę! Niech pokaże tatę swojego. Ciekawe. No i co? Nic nie pokazywała. Dobra.
Ona jest zmęczona.
No dobra, to najpierw się zobaczymy. Zaprosimy go do domu. Za, niech zaprosi do siebie. A ten niech wyśli, wyśli, nie będziemy wyśli. A może sobie zamówimy pizzę? Co wy na to, kochani?
Ej, świetny pomysł.
Oni się flirtują, a nagle oni się flirtują. What the fuck? Oh no. I uwaga, kochani, mamy malutką kłótnię przy nim i nim. A czemu wy się kłócicie w pokoju dziecka? Wypraszam to sobie. A oni się, się przytulają, a... Zobaczymy jego minę. Zobaczymy. Uwaga, sprawdzamy. Na pocałunek sprawdzamy jego minę. Jego mina to... <clears throat> Patrz, gościu, oni się całują, a ty nagle cieszysz się? What the fuck? Dobra, teraz spróbujemy zdobyć... O nie! Nie!
Wszystko poszło.
Niech to. Dobra.
Ten nowy chłopak jej to właśnie się teraz całują.
O nie, ten... Otóż ym, on, ten ich stary chłopak, po prostu zrobił, postarał się o dziecko z nią i w ogóle, no, i w ogóle, o, On, o Jezus, nie uciekaj nam! Halo. On z nią będzie miało chyba następne dziecko, więc no.
Ale oni to robią jakoś sami. Sami. My, my ich w ogóle nie kierujemy. Sami tylko to po prostu robią.
Mhm.
Najwyżej tego musimy kierować, bo on nie chce. A tamci to...
Zależy, czy się zgodzi. Uwaga, moi kochani, możemy coś. Nowe dziecko dwa dni. Zobaczymy.
Dwa dni?
Te ma dwa dni.
A!
Hmm? No to takie. A. A. A, a, a. Jezus Maria. Eee, musimy się...
Miłość! Z, z, żeby się pocałowali, jest takie tam?
Ale nie ma. Ten kot. Pochwał wygląd. Nie no, wypraszamy go z tego domu i zapraszamy go.
Boże!
Yy, o nie, on dzwoni. John dzwoni. Okej. W tej chwili zaprosimy... Nie zaproś... Tylko zaproś. To nie ma nawet.
Czy przyjdzie przecież za niedługo?
Który?
No ten, ten, ten. Z brodą.
Czemu?
No bo przecież zaprosił nas i przyjdzie po nas.
Gdzie zaprosił? Nie, dziecko, o nie! On idzie! Nie!
Że ten drugi będzie.
Nie!
No mówię.
Zaraz ten drugi będzie, o nie!
To do, opiekujemy się dzieckiem. Prze... Za, nakarm!
Nakarm!
Cyca.
Nie! O! Jezu, ojciec jej. Nie wiem, co dziecko ma...
Nowy prezent.
Yy, ma... Yy, nie wiem, co ma... Yy, dziecko...
A, pielucha.
Yy, przewiń... Nie wiem, co dziecko ma, ma, bo jest właśnie ciągle płacze. I nie wiem, o co chodzi. Dobra, jest git? Tu? Nie, nie, idź. Nie on, do dziecka.
A, o.
O! Jezus Maria. Jakby to było jego <laughs> dziecko. What is it?
O, plusy są.
No ale to nie nie wiem. Pytaj, czy jest w związku. Czemu on? Dobra. Gościu. Dobra. Polepszyło się.
U, Uuu, mamy to!
Jezus Maria. Co on zmęczony jest? Nie mogę. No super. Dobra, teraz niech idzie spać.
Śpij! Minus.
O, plusy.
Plusy.
<laughs> A, dziś...
Urodziny! Dziewczynki małej, Gabrysi.
Dzisiaj mamy urodziny. Uuu, jest... W ogóle możecie pisać w komentarzach imiona dla następnego dziecka.
Jakie mamy dla...
A dobra, to się myję. No to musimy teraz...
Wrzucić?
Nie, nie sprzątnij, nie jedz, nie jedz tego. Oh my gosh. Zmienimy jej...
Zmień jej ten brzuch. Bioderka i się zmieni.
Właśnie, jaka ona po tej ciąży jest gruba. Nie da się, bo ona jest gruba. Bo była w ciąży. No jak no. Teraz zmienimy jej. Ona musi być romantyczką. No kurde, zmień to. Nie uda się. O, niech będzie właśnie taka, dobra. Jest git. Ogółem zaprosiliśmy teraz swe, swego chłopaczka. No halo, my chcemy zaprosić. Też.
Gdzie ten chłopak?
Dobra, zaprosimy go, ciekawe jak u niego.
Dzwoni do nas jakiś chłopak, ten, ten, ten nowy.
No to nasz chłopak. Dobra, on
Było, czy chcesz przyjść do
do, do, do nas tutaj.
na, na herbatę. Okej, my daliśmy, że tak. I będzie przyszedł.
No.
Mm, mm. O, idzie!
O, on się chyba, bo wtedy się dla nas obraził. Ja... Jezus Maria, co mu się stało?
Usta!
Co usta?
Napisała. Ust...
Gdzie usta?
Usta dół. A ucałuj.
Ucałuj dłonie.
Nie wiadomo, co teraz będzie.
Uwaga, idzie się, kochani, na ostro.
Pierwszy pocałunek.
Mm. Najgorsze teraz nasz stary chłopak przyjdzie. Uwaga, kochani, mam postaraj się o dziecko.
W końcu z tym, z tym,
No.
tym, tym, tym brązowym chłopakiem.
What is it?
O, mamy.
To nasz stary chłopak z tą babą?
Co?
Ale ona chyba jest na niego zła. To dobrze. No i mam.
Śpią.
Nie śpią.
A, bo to jest to.
<coughs> To jakiś chłopak wyjdzie. Zobaczcie, jak oni to na razie robią. Na początku, pierwszy raz.
No fajerwerki. Teraz chcę musi zrobić test ciążowy za piętnaście złotych.
Uwaga i sprawdzamy, czy jest.
Uwaga!
Uuu, to to będzie zezwolenie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest! W ciąży! W sam raz dziecko płacze! Uhu.
Ciekawe, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka.
Jestem ciekawa.
Zmień pieluchę!
No zmieniła mu. Nie, powiedziała mu, że jest w ciąży. No ale, no jest lepiej.
Nie ma nawet duży brzuch.
Nie, nie idź, błagam.
A dziecko?
No nie wiem. On się powie, no w dupie mam to. Nie będę się zajmował. Mamy, mamy na razie pierwszy semestr dziecka, więc spoczko. Jak na, jak na, na razie. Na ra- Ej, w ogóle sto dzieci czelencz nam idzie bardzo dobrze jak na razie.
Ciekawe, czy to chłopiec, czy dziewczynka. Na razie mamy ci dwie.
Dwie dzieci, dwa dzieci.
Jeśli to chłopak.
No.
Jeśli dziewczyna, dwie dzieci.
No nie wiem! Jeżeli chłopak czy tam dziewczyna. Nie wiem mi obojętnie.
Już wolę mieć chłopaka.
Dzieje się, dzieje się. A nie, myślałam, że to nasz chłopak.
No.
<laughs> Może kolejny kandydat!
Nie, nie, nie.
Później będzie on.
Później wszystkich się usunie kandydatów.
Nie da się.
To ich już nie będziemy mieć. I później sobie nowych weźmiemy.
No nie, nie będzie.
Widzicie, ja teraz sama gram, ale też się trochę znam na Simsach, ale ja za bardzo też nie gram. No, ym, a Paula poszła zrobić dwójeczkę. <clears throat> Taki y, dwójeczkę poszła Paulina zrobić. No i teraz będę musiała sama grać. A mi powiedziała, co, co mam klikać i co mam robić. Widzicie, to ma, mamy taką fajną okolicę. Świetną. A mi, ja bym chciała taki dom. On jest nawet duży, duży. Albo, no. A tak wygląda nasz wielki dom. Nie mogę pokazać się na tym, nie znam dokładnie, ale coś tam znam. O, robią. Tu właśnie tu tak wygląda, co oni właśnie robią. O, będą fajerwerki, to zobaczymy, czy będzie w ciąży. Drugi raz. Będzie miała najwyżej dwójkę dzieci. Już następny jest w ciąży. A ten, jak widzicie, właśnie tak jej chłopak wygląda.
Ale ma kartki.
No i ciekawe, co ta będą robić. Jestem bardzo ciekawa. Ale na razie nie wiadomo. Zobaczymy. Na razie sobie gadulą, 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 gadulą.
Gadam. Okej.
I... A chłopak ma kapcie w króliczki i się zaczyna walka.
Tak jak ja. Tak jak ja. No. Dobra, na razie mamy pierwszy semestr. I drugi semestr będzie za dwadzieścia jeden godzin.
Zobacz, dzisiaj sobotę.
Dzisiaj
So, sobotę, to znaczy, że dzisiaj dziecko ma urodziny.
sobota. Ale o której? Ale o której ma?
Wiecie, że dzisiaj nasza Gabrysia ma dzisiaj urodziny.
A patrzcie, on w ogóle ma...
W sobotę. I widzicie, jakie ma gacie?
I no króliczki to ma po mnie.
I właśnie króliczki ma po tobie?
Bo nie, króliczki ma po... Ym, e, e, po Patryśce.
Po tej naszej dziewczynie w ciąży. No, yy, a po drugie, Gabrysia ma dzisiaj urodziny i próbujemy jej zrobić torta i chcemy zaprosić chłopaków.
No to znaczy zrobimy dziecko. To znaczy jego ojca. Dobra, y, nasz y, chłopak nas
Wyszedł. Wyszedł.
tak wyszedł, no i tak. Mhm.
Jak widzicie, nasza już śpi. A jak ona ma na imię, bo znowu zapomniałam.
Patryśka.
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 A kiedy dziecko będzie jeść?
Co?
Kiedy dziecko będzie jeść? Mleko. Mleko! A tort?
No musimy go zrobić.
A dziewczyna już ten coś wlewała.
Yy, no bo musi skończyć.
O, tutaj masz...
Tak wygląda ym, tort, taki o kolorowy. O. Dodaj świeczki urodzinowe! I wyprawimy jej urodzinki.
Zapro... Na, na początku musimy zaprosić y, niektórych chłopaków. Znaczy tatę i kogoś najwyżej innego, nie wiem. Bardzo nie wiem.
Dobra, ja zaproszę, ale na pewno będzie po urodzinach.
Y, y, y,
No dalej, we... O, jest tort. No kurde, zawołaj. I sprzątnij.
Impreza! Impreza na całego!
Robimy, kochani, imprezę! A ta co?
<laughs> No, robi imprezę.
<coughs> Fajna.
Dobra.
Ale nie wiem po co jej, ale no ja ich nie zaprosiłam.
Ale może jeszcze...
No, jak uprawić tą urodzinę?
No mówię, zaproś chłopaków.
Największy.
Dobra.
I kogo zapraszamy na początku? Tak.
No, ojca i
Ojca i może tego drugiego i trzeciego. Zaprosimy.
wyjmy świeczki. Jak wyprawić im urodzinę?
Tych miast. Chłopacy, chłopacy, wołamy tylko chłopaków.
Mm, dobra, moi kochani, jak na razie um, tak, no nie idą, ale możemy jeszcze zaprosić um, tego typa, ale on do...
Nie idą chłopacy. A! Tego, tego, tego. Okropnego, ale może być. Ważne. A nie starczy nam krzeseł!
Um, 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 a, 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 ale dziecko tu będzie.
No tak! Mama, chłopak, chłopak i chłopak.
Jeden, dwa.
Ale starczy nam sala będzie.
Ha, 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 ha. Um, dobra, kiedy oni w ogóle będą? Dobra, to już chyba zaczyna.
Na razie nie ma.
Nie, nic nie wiadomo.
Nie, nic.
Jak na razie nic nie wiadomo. O, są, są, są. A ta Patryśka się nie przebrała.
Nikogo nie ma.
Niech, niech zamieni strój.
Zmień! Na imprezę! Tak, ten!
Ten. O, ten! O!
Nie zapomnij, że to się nagrywa. <laughs>
Oh my gosh, nagrało się.
Ona się właśnie przy...
O, ale ładne!
Wow!
Okej, nasza Patryśka się pięknie przybrała, więc teraz...
Teraz czekamy na chłopaków.
Yy, no i tak. Zaprosimy je, ją je teraz jeszcze raz. O nie, dziecko płacze. Dziecko płacze, go też zaprosimy i go.
I jeszcze z tymi włosami.
O urodziny, urodziny! Dobra.
Dziecko, dziecko, dziecko.
No halo, dziecko.
Nakarm.
Nakarm. Okej. Okay. E, nic nie musi. Zadzwoniliśmy do facetów, więc pozdro sześćset.
Wiemy jeszcze kogo zaprosili.
Kogo?
Tego.
No go raczej... A nie, dobra. Ale nie starczy nam mniej.
To się kupię, a później się odejmie.
Myślisz, że to ile kosztuje?
No złote.
Za pięćdziesiąt złotych.
Chłopaków.
pięćset.
Zleci dwa! Dwa!
Uwaga. O! Ciążę drugi semestr za dwanaście godzin i w ogóle jej, uro, jej urodzinki, oto tej malutkiej Gabrysi są y, godziny, więc pozdro sześćset godzin.
To zleci dwa. Za trzy godziny.
A
Nie wiadomo, czy przyjdą chłopacy, bo na razie ich dużo, dużo nie widzimy. Już ich zaprosiliśmy kilka razy, a ich na razie jeszcze nie widać.
nie ma. W ogóle.
Albo nie ma. No, to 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 samo.
Nadal chłopaków nie ma, trzeba to zobaczyć już, który jest dzień. Zobacz, który jest dzień.
Mm. No, urodzinki za dwie godziny, kobieto. Nawet nie minęła godzina. Słuchaj, pierwszego chłopaka!
Mamy pierwszego chłopaka!
Uuu.
Juhu! Pierwszego mamy. A tam następny jest!
Tak!
Jest! I nadchodzą, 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 nadchodzą.
Tylko nasz, tylko jeszcze nasz chłopak. Teraz, ter, teraz jeszcze nasz.
Mm. Idą, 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 idą.
O, nasz chłopak! A w ogóle to jest nasz stary. Były. O co chodzi? Nie jedz tortu! Musisz zaczekać! Nie jedzcie! Dzisiaj urodziny. Niedziela minęła jeden dzień. Nikola mnie. Patryśka, co ty? A nie, nie jesz tortu, super. Dobra, niech ten czas się... Niech śpi. Niech nie gada z innymi, bo stron się wtedy pogorszy z życiem. Uwaga, urodzinki!
No dalej właśnie.
O nie, a my...
Ona w piżamie! Ubierz ją, ubierz ją.
O nie! Czemu tak okropnie?
Ubierz się!
Musisz się ubrać. Kto ma iść znów do dziecka?
No przy... No!
Ale to ona. Tak.
Czemu nie on?
No bo ty nie masz go tutaj na liście. O, jeszcze posprzątaj tutaj.
Kibel.
O! Ale to nasz były. A ci rozmawiają, były z tym. Teraz chłopakiem, więc niech zmieni strój.
Może na... A nie, bo to sportowa. A ta ładna. Nie, ta.
Nie no, na urodziny. Sam raz. Kochani, mamy nowego kandydata. I kochani, tym za pięknym zakończeniem kończymy ten filmik. I widzimy się w, za tydzień w piątek. Pa, pa.